Doskonale, że organizuje się takie turnieje, doskonale, że istnieją kluby sportowe, które przyciągają y, młodzież, przyciągają dzieci już od najmłodszych lat, tak jak właśnie klub Astoria. Sport to y, rozwój pozytywnych cech u dzieci, y, to y, rozwój talentów, rozwój umiejętności.
Cieszę się, że już od kilku lat możemy współpracować z klubem. Od trzech lat u mnie w szkole są klasy koszykarskie. Moi uczniowie rozwijają swoje pasje i uzdolnienia w klubie koszykarskim Astoria. Dziękuję i cieszę się, że możemy dalej współpracować.
Jako miasto cieszymy się, że taki międzynarodowy turniej miał miejsce w Bydgoszczy, bo to część ważna z punktu widzenia promocji miasta. Od strony sportowej dobrze, że Astoria sobie stawia wysokie cele. Każdy tego typu turniej to jest ogromne doświadczenie dla chłopaków i na pewno przełożą to potem na rozgrywki krajowe.
Bardzo pięknie, że taki wspaniały turniej odbył się w Bydgoszczy. Jest to ogromne doświadczenie dla wszystkich tych młodych ludzi, którzy tutaj, tutaj wystąpili. Na pewno one, oni będą kiedyś zapleczem dla kadr swoich klubów, być może i nawet swoich narodów. Gratulacje dla organizatorów, dla trenerów, dla zawodników. A grupa Enea takie wspaniałe inicjatywy cały czas wspomaga i mam nadzieję, że taka pozytywna energia od grupy kapitałowej Enea cały czas będzie towarzyszyć tym młodym zawodnikom. Wszystkiego dobrego i gratuluję raz jeszcze.
Chciałem serdecznie podziękować za możliwość sponsorowania naszej drużyny w tym turnieju. No, mega przygoda zarówno pod względem koszykarskim, sportowym, jak i też możliwość po prostu obcowania z innymi kulturami, z innymi osobami z innych krajów. A fajna sprawa, więc naprawdę bardzo miło, że mogliśmy uczestniczyć w tym projekcie.
Cieszę się niezmiernie, że e, pierwszy turniej, turniej e, E Y B L w kategorii siedemnaście, coś, o czym marzyliśmy, coś, do czego dążyliśmy, odbył się w Bydgoszczy. Ogromne podziękowania dla miasta Bydgoszcz, dla spółki Enea S A, dla firmy Simple, dla e, dyrektorów szkół, którzy umożliwiają nam e, organizację turnieju i rozwój naszych zawodników, e, dla sztabów i dla naszych graczy, dla wszystkich drużyn, które były. Oglądaliśmy super e, koszykówkę, nasi zawodnicy za, mogą się rozwijać. E, Cieszę się, że zrobiliśmy ten pierwszy krok do grania w rozgrywkach europejskich i wierzę, że to tylko pomoże w rozwoju naszych graczy.